Siemanko, witam was bardzo serdecznie na Lootboxie, jak zawsze w czwartek o 17. Ja jestem Kuba i zapraszam was do oglądania kolejnego odcinka z newsów, ale uwaga, prawie bym zapomniał, macie w tym momencie czas na zostawienie łapki w górę, subskrypcji, komentarza oraz wbicia na naszego Discorda, czyli Discorda dla fanów filmów, seriali i gier. Okej, pierwszym newsem na dzisiaj będzie coś nietypowego. Nie wiem, czy mamy tu jakichś fanów Star Treka, ale jeśli tak, to mam dla was dość smutną wiadomość. Słychać było, że nad następnymi dwoma produkcjami mają pracować Noah Hawley oraz Quentin Tarantino, czyli duet zapowiadający wiele, ale to wiele dobrego. Mimo to mamy dla was informację, że podobno Tarantino waha się nad udziałem w projekcie, jak wyjawił w jednym z wywiadów. Możliwe, że chodziło o nieporozumienie, które jak wiadomo w takim fachu może i to bardzo poróżnić ludzi. Miejmy jednak nadzieję, że reżyser Pulp Fiction weźmie udział w projekcie. Gwiezdne Wojny, Skywalker Odrodzenie to jeden z obecnie najgorętszych tematów, bez wątpienia. Produkcja ma w sobie wiele ciekawostek, a teraz postaram się wam przedstawić jedną z nich. Lin-Manuel Miranda to aktor i muzyk, który miał swój udział w amerykańskim musicalu Hamilton. Film ten otworzył mu drzwi do sławy w hollywoodzkich produkcjach. Mogliśmy go oglądać w Mary Poppins powraca, czy chociażby serialu Mroczne Materie od HBO. Ten gość nie tylko wystąpił w najnowszej części Gwiezdnych Wojen, jak wiemy, głównym kompozytorem kultowej sagi jest John Williams. To właśnie Lin-Manuel Miranda pomógł w tworzeniu muzyki. Teraz ciekawa informacja dla fanów Wiedźmina. Niedługi czas temu przez Międzynarodową Unię Astronomiczną zorganizowany został konkurs na nazwy gwiazd oraz planet. Wszczęty został plebiscyt mający na celu wyłonienie najpopularniejszej wśród internautów nazwy dla wspomnianych wcześniej planet i gwiazd. Nasz kraj, jak nie ciężko można było się spodziewać, wybrał w znacznej większości dwie nazwy: Geralt oraz Ciri. Jak dla mnie świetne. Lecz czy zgodne z regulaminem? Otóż Międzynarodowa Unia Astronomiczna uznała nazwy Ciri i Geralt jako, uwaga, znak towarowy, co łamało jeden z punktów regulaminu. Wykorzystane ostatecznie zostały nazwy Solaris oraz Prix, które zajęły drugie miejsce w głosowaniu. No i dla wytrwałych jeszcze jedna informacja dla fanów Gwiezdnych Wojen. I tutaj taka mała uwaga dla ludzi, którzy chcą uniknąć jakichkolwiek informacji przed seansem. Lepiej przewincie do momentu ukazanego na ekranie. Recenzje filmu Gwiezdne Wojny Skywalker Odrodzenie są przeróżne. Ku mojemu zdziwieniu film otrzymał niewiele, bo 56% pozytywnych recenzji. Mniejsza część recenzji mówi o średnim, lecz satysfakcjonującym zakończeniu. Mowa jest również o leniwej narracji oraz słabo domkniętych wątkach. Film trwa, uwaga, 141 minut, co dla porównania jest dłuższym aż o 3 minuty filmem niż Przebudzenie Mocy. Dzięki wam bardzo serdecznie za oglądanie tego odcinka, mam nadzieję, że się wam spodobał. Zapraszam was serdecznie na sobotę, godzinę 17, na obejrzenie kolejnego odcinka od ekipy LootBox. Trzymajcie się, yo!